Witam w kolejnym filmiku. Postanowiłam nagrać trzy krótkie filmy, także prawdopodobnie dziś albo już nie wiem, w jakimś najbliższym czasie je wstawię. Jeżeli chodzi o pierwszy filmik, chciałabym nagrać właśnie aktualny makijaż, makijaż dnia, dlatego że w całości pobawiłam się tylko jedną paletką. Jest to paletka, którą akurat ja sobie w sumie sama nie kupiłam. Ona była jako gratis do zakupu przy zamawianiu z ColourPop. Już nie pamiętam, czy tam chodziło o przekroczenie jakiejś kwoty, generalnie ona się dodała jako gratis. I ja ją zrobiłam właśnie taką makijaż oczu <clears throat> w różowościach. Trochę użyłam też brązów, trochę takiego fioletowości i ten taki połyskliwy, właśnie fioletowawy, jasny cień na całą powiekę ruchomą, rozświetlone kąciki również cieniem z tej palety, także generalnie użyłam wielu cieni, pobawiłam się. Fajnie widać, jeżeli chodzi o makijaż właśnie paletami ColourPop, że tam naprawdę widać te różne kolory, że właśnie tutaj jest trochę ten cieplejszy, tutaj jest trochę fioletu, właśnie widać generalnie to, że te barwy fajnie się przenikają, ale widać je, to nie blenduje się w jedną plamę, jak na przykład ma to miejsce w większości jednak niestety palet. Użyłam też bazy z Nexa jako bazę pod cienie, nie użyłam Urban Decay, tylko po prostu korektor z Han. Fajnie się sprawdza, bo wiem, że cienie ColourPop takie są, że nie muszę używać specjalnej bazy pod cienie. One po prostu są super, same z siebie. Ja jestem ogólnie zadowolona z wszelkich paletek ColourPop. Uważam, że chyba nie ma tańszych palet, gdzie mamy tak fajne cienie, które z którymi się fajnie pracuje, które się same się blendują, utrzymują się cały dzień, bardzo nasycone, no po prostu nie usypują się, nie wytracają w ciągu dnia. Generalnie po prostu mamy tą pewność, że jest wszystko zawsze idealnie. Róż z Sephory, jeżeli chodzi o pomadkę, jest to konturówka z ColourPop również, taki właśnie dosyć zgaszony, dzienny róż, Contempo się nazywa. Także powiem tak, jeżeli chodzi o konturówki z ColourPop, ja już kiedyś miałam, gdzieś, czy nadal gdzieś mam, ale gdzieś kiedyś pokazywałam makijaż z jedną z konturówek. To co mogę powiedzieć, według mnie nie ma lepszych konturek pod kątem trwałości i tak dalej, jeżeli chodzi o ColourPop, ale trzeba uważać, jeżeli chcemy je temperować, koniecznie trzeba je najpierw dać do lodówki. One po prostu, ja sobie trochę podniszczyłam tamtą konturówkę, bo w ogóle o tym nie wiedziałam. Jeżeli chodzi o róż z Sephory, nie do końca jestem zadowolona. Ja jednak wolę róże The Balm, bo po prostu nimi nigdy, nie jest po prostu ogromna łatwość pracy i to jest fajne. Natomiast w przypadku róży z Sephora generalnie muszę uważać, także to już jest dla mnie trochę bardziej problematyczne. Konturówka jest bardzo sucha.
Ona jest trwała. Ona jest trwała i ja raczej nie będę dawała żadnej pomadki już na to. Zresztą to się fajnie komponuje pod kątem sukienki. Paznokcie wszystko jakoś takie zgrane, w takich różowościach, bordowościach. Na sukience jest trochę motywu karmelowego, więc ja też trochę ociepliłam ten makijaż, takim zgasiłam go trochę też karmelowością. Tak jak mówię, cienie z ColourPop nie potrzebują żadnej bazy. Nawet bez tego korektora byłoby i tak super. Cienie matowe są mocno napigmentowane, super się blendują, no po prostu no jak mgiełka. Generalnie no po prostu nic nie trzeba po prostu. To jest bardzo, bardzo dobra kwestia. Stosunkowo niedrogie, według mnie, jak na taką rewelacyjną jakość.